Dzień dobry. Kanał Ćwiczę Oko, Barbara Pakuła i dzisiaj odcinek na temat kart odtłumiających, jakie mają znaczenie, jak z nimi pracujemy i jak możemy wykorzystać je zarówno w domu, jak i w gabinecie. Serdecznie zapraszam. Jeżeli macie dziecko, które ma niedowidzenie, jeżeli pracujecie z pacjentami, którzy właśnie zmagają się z niedowidzeniem, będziecie potrzebowali akcesoriów jakby terapeutycznych, które pomogą zbudować jednoczesną percepcję, które położą podwaliny pod widzenie obuoczne i oczywiście będą też stymulowały jedno i drugie oko, zwłaszcza to słabsze, do wysiłku, do coraz lepszego patrzenia. Do stymulacji wzrokowej nadal zostały skonstruowane, skonstruowaliśmy karty odtłumiające. Jest to osiem kart z obrazkami, z literami, ze strzałkami i z cyframi i one służą do stymulacji, tak jak powiedziałam, z daleka. Czyli my je wieszamy na odległości dwóch, trzech, czterech, nawet pięciu metrów od dziecka i dziecko ma na sobie okulary czerwono-zielone, musi założyć na swoje okulary korekcyjne, jeżeli je nosi. I w tym momencie ćwiczymy nadal, e, sprawdzamy, co widzi, dziecko wysila się, jedno oko widzi lepiej, drugie widzi słabiej, jest dostymulowane i pilnujemy, żeby nie zostało e, zatłumione, tak, żeby to oko nie wyłączyło się słabsze z widzenia. Pod tym kątem karty odtłumiające są rewelacyjne, ponieważ właśnie ta praca na dal niekiedy sprawia nam największą trudność. Ćwiczenia wzrokowe z bliska bardzo często są spotykane, są opisane, są w pewnym sensie proste i o wiele bardziej dostępne. Z daleka nie było już tak łatwo, a jednak dal w niedowidzeniu jest tym kluczowym parametrem, bo właśnie z daleka jest największy problem z ostrością tego niedowidzącego oka. Tutaj problem jest o tyle rozwiązany fajnie, że jedno oko, tak jak z pewnością już Państwo wiecie, jedno oko z filtrami pracuje, wygasza kolor zielony, drugo, drugi filtr wygasza kolor czerwony, a co za tym idzie, jedno oko widzi to, co jest na czerwonym kolorze, drugie oko widzi to, co jest na kolorze zielonym. I w tym momencie dziecko, jeżeli ma odczytać po kolei jabłuszko, ziemia, kotek, e, dziewczynka, kropelka, to musi jednocześnie widzieć jednym i drugim okiem. Jeżeli któreś z tych obrazków, zielone albo czerwone, zaciemnia się, dziecko zaczyna tłumić. I teraz cała nasza zabawa właściwie jest podzielona na części, ponieważ jeżeli mamy młodsze dziecko, ćwiczymy z młodszym dzieckiem, możemy po prostu bawić się na zasadzie odczytaj, wskazać na przykład wskaźnikiem, wskazać latarką, co jest tutaj, co jest tutaj, co jest tutaj. Po kolei odczytaj, po kolei, żeby odczytało tu.
Mamy też możliwość pracy z o wiele mniejszymi optotypami, czy to cyframi, właśnie obrazkami, strzałkami i też dziecko w zależności od tego, w jakim jest wieku, będzie odczytywało czy to litery, czy to obrazki. Jeżeli pracujemy ze strzałkami, możemy jednocześnie kierować się, dziecko może nam mówić, strzałka kieruje w górę, w prawo, w lewo, w dół, ale może jednocześnie pokazać nam ten ruch, który widzi, czyli jakby omijamy tutaj ten element bezpośredniej komunikacji. I trudniejszą wersją z pewnością będzie też ćwiczenie, kiedy my będziemy kodować poprzez użycie literek, czyli jest C dwa na przykład, D trzy, E cztery, tak, żeby zakodować konkretne pole i dziecko będzie odszukiwało konkretnego obrazka, jednocześnie cały czas kontrolując, czy i czerwone, i zielone pola są dla niego widoczne. I to są takie zabawy, które jakby typowo mają na celu odtłumianie, typowo mają na celu budowanie jednoczesnej percepcji w przypadku niedowidzenia i w przypadku zezowania. Oczywiście też tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań, można użyć tych kart z, w ćwiczeniach z dziećmi słabowidzącymi, można użyć tych kart w przypadku ćwiczeń dzieci z dodatkowymi niepełnosprawnościami albo po prostu trudność, z trudnościami z percepcją wzrokową, z pamięcią wzrokową i z ruchami oczu. Na pewno Państwo zwróciliście uwagę, że jeżeli tutaj dziecko musi odkodować konkretne miejsce, ewentualnie po prostu przeczytać na przykład, co jest na tych polach, bardzo dobrze musi sterować wzrokiem, musi utrzymywać sakkady, musi utrzymywać fiksację, musi utrzymywać uwagę wzrokową, a ten dodatkowy element okularów czerwono-zielonych będzie zachęcał go do pracy, będzie zachęcał do współpracy, tak, naszej wspólnej. Czyli z jednej strony karty te można zastosować przy niedowidzeniu i zezowaniu, ale również też z innymi dziećmi. I ten element, pamiętajmy, mniejszych obrazków albo większych obrazków daje nam możliwość pracy w różnych odległościach. Być może e, też będzie tutaj element tego słabowidzenia, czyli tam, gdzie dzieci widzą zdecydowanie słabiej, będziemy używać tych większych optotypów, tam, gdzie się już sytuacja mm, polepsza, ewentualnie jest lepsza, po prostu będziemy używać tych drobniejszych. Nasze karty te odtłumiające są dla Was dla, dostępne, więc możecie je zobaczyć, możecie je podejrzeć. Są również dołączone instrukcje, zatem zapraszam, zobaczcie też na innych filmikach, zobaczcie też inne akcesoria terapeutyczne, które stworzyliśmy dla Państwa i do gabinetów, i do terapii domowej. Do zobaczenia.